Dzień dobry, dzień dobry moi kochani, witam Was bardzo serdecznie i zapraszam Was dzisiaj na przegląd do Pepco. A ja dziękuję Wam pięknie za te wsparcie, jesteście wspaniali kochani. Tak więc miłego oglądania Wam życzę i nie zapominajcie o subskrybowaniu, komentowaniu i lajkowaniu. Będzie mi bardzo, bardzo miło. I tak naprawdę raz jeszcze buziaczki dla wszystkich za miłe komentarze przy tej mojej no jelitówce, co moje dzieciaki mnie zaraziły, ale już jestem ready i wracam do nagrywania i zobaczcie, jakie cudowne rzeczy się pokazały w sklepie, w którym dzisiaj do którego pojechałam. Mianowicie taka, no, mi to się kojarzy z taką małą szklarnią, ale to jest tak piękne, że tu możemy naprawdę, tylko zobaczcie, muszę to delikatnie wyciągnąć, żeby mi czasami nie spadło. No i zobaczcie, jakie cudo. Tam możemy wsadzić na przykład jakieś mini kwiatki w doniczkach, bo widziałam to na Instagramie u dziewczyny, albo na przykład jakieś nasze piękne, nie wiem, biżuterię. To też będzie fajnie wyglądało. Tak więc naprawdę jest tutaj możliwości wiele, a każdy sobie zrobi jak uważa, ale naprawdę to jest bardzo ładne i 35 zł kosztuje. Kolejną nową donicą to jest taka właśnie biała. Myślałam, że już jest bezcenna, ale 15 zł. Zobaczcie, jaki piękny wzór takiego kwiatuszka mamy z przodu. I tu no tak zawsze mi robią pod górkę, nie idzie tego wyciągnąć, tak więc chwilka, muszę sobie to zrobić na dwie części, bo już teraz jestem bardziej ostrożna. 17 zł taka donica z podstawką. I patrzcie, co na mnie czekało. Doczekałam się, <laughs> ale zostały pojedyncze sztuki, tak więc dziękuję, że ktoś zostawił 20 zł pana zająca i panią zającównę z takich figurek pojedyncze sztuki bym mogła pokazać Wam i sama sobie je zobaczyć.
Dostępne są też te wspaniałe kwiatki za 12 zł i możemy je naprawdę wsadzić w różne donice. One będą pięknie wyglądały. I tu mamy takie małe zajączki za piątkę. Ich chyba już nie było na kanale jeszcze, ale są tak świetne, bardzo ładnie błyszczą i mamy je w kilku wariantach. Kolejna to jest taka ładna świeca w takiej donicy popękanego jajka za 12 zł. Ale zobaczcie, co mnie zaskoczyło. Mamy tutaj do wyboru zadyszkę, takie nasiona. I z tyłu jest ściąga dla osób, które nie wiedzą, jak to zrobić. I zaraz Wam pokażę, co jest dostępne. Ale zobaczcie, jeszcze w takiej formie za 30 zł jest Happy Bee 40 cebulek kwiatowych i jest tu też podgląd, jak się za to zabrać. 20 jest tu gladorii za 20 zł, 25 za dwie dyszki, o tak to miało być, przepraszam. I jeszcze są 5 begonii za 20 zł. I te chyba najbardziej mi się podobają, bo wiem, że mój tata zawsze begonie kupuje na balkon i one pięknie wyglądają i tak samo w kuchni, więc to polecam Wam na pewno. A jeżeli Wy macie jakiegoś swojego faworyta, to napiszcie w komentarzach, które Wam, nie wiem, jakoś się sprawdzają, które są fajne. Wszelkie info na ten temat mile widziane. Dobra, zobaczcie, co jeszcze wpadło mi tu w oczy, mianowicie odżywka do storczyków za 4 zł. Ostatnio była tylko ta odżywka do roślin domowych, a teraz jeszcze jest dostępna do storczyków. W Pepco za piątkę możecie kupić takie sitko silikonowe na odpływ. Bardzo fajna rzecz, jak naprawdę ma ktoś problem, tak jak ja na przykład z wypadanymi włosami, to na tym się zatrzymują i tylko wyciągam, wyrzucam i do widzenia. Nie muszę się męczyć później z zatkanymi rurami. Tak więc zobaczcie, kolejny gadżet za piątkę do prania na segregację skarpetek i staników. I to jest naprawdę fajna rzecz, bo ja nieraz miałam jakieś dziurki i mówię, kurczę, czemu, co, jak. A jak zaczęłam wkładać do takich właśnie siateczek, osobno staniki i nawet buty wkładam, to naprawdę widzę, że już nie mam z tym problemów. Więc fajna rzecz, żeby to oddzielić od reszty prania. Pokazało się dużo takich wodnych zabawek dla dzieci, już chyba na zbliżający się lany poniedziałek, tak więc no jest tutaj duży wybór. I zobaczcie, co jeszcze jest ciekawego. Mamy tu bardzo dużo fajnych gadżetów, naprawdę do sprzątania. I ten zestaw tych gąbeczek za 12 zł bardzo mnie zaciekawił, bo tam mamy dwie gąbeczki i dwie szmatki. A to szczerze, no kurczę, nie wiem co to jest, 10 zł. Napiszcie, kochane, w komentarzu, bo ratujecie czasami mi sytuację. Po prostu nie zerkłam, co tam było napisane i nie mam pojęcia, co to jest. Mi się to kojarzy z szczotką do czyszczenia ubrań, ale to chyba to nie jest to. <laughs> No dobra, zerknę, jak będę następnym razem, ale myślę, że ktoś mi wcześniej napisze w komentarzu. Tu za bardzo nie ma wyboru w kubeczkach, ale są takie fajne wiosenne za 8 zł. I zobaczcie, jakie cudne pojemniki, taki organizer do szafki na sztućce za dwie dyszki i mamy naprawdę wybór w kolorach, tak więc możecie sobie dopasować do swoich mebli. Są tutaj czarne te pojemniczki, w sensie, że możemy je sobie tutaj, zobaczcie, o to wyciągamy, tak, i wkładamy do właśnie szuflady w białym kolorze, szarym i tam jeszcze był taki ciemniejszy. W tym Pepco to na razie byłoby tyle, kochani. Zostawiam Was z najlepszym foto. Ja się już pomału rozkręcam. Dziękuję Wam ślicznie za oglądanie. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Do usłyszenia. Życzę Wam miłego dnia bądź wieczoru, w zależności od pory, w jakiej to oglądacie. Kochani, dziękuję jeszcze raz za te wspaniałe komentarze. Wszystkiego dobrego też dla Was, żebyście nie chorowali. I co? No i dziękuję. No, do widzenia. Buziaczki dla Was. Nie zapominajcie o subskrypcji, lajkowaniu, komentowaniu. Będzie mi bardzo, bardzo miło. Tak więc jeszcze raz się żegnam. Pa!